Gratulacje. I całą drużynę poprosimy.
Tak, bo od początku wierzyliśmy, że wygramy, nawet jak nie mieliśmy żadnego rezerwowego.
No właśnie, czterech plus bramkarz tu się gra i tak patrzę na was, w jedno auto się zapakowaliście. Sk- skąd takie kłopoty ze składem?
Znaczy choroby, kontu...
Ktoś się nie stawił na zbiórkę?
Słucham?
Ktoś się na zbiórkę nie stawił może?
Nie, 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 choroby.
Dyskoteka blisko, może to...
<laughs> Też, ale, ale głównie choroby.
Ale mimo to postanowiliście podjąć rękawice i przyjechać i, i, i z nastawieniem na pierwsze miejsce?
Mhm, tak.
Jak to szło po kolei? Od początku wszystko po waszej myśli się układało?
Tak, wygraliśmy wszystkie mecze pod kolei. W ostatnim już mieliśmy zapewnione pierwsze miejsce i zremisowaliśmy, ale już wszystko było w porządku i cieszymy się z wyniku.
Już bez względu na wynik, to jest taka tradycja, że juniorzy biali dobrze wypadają w powiecie, czy, czy pierwszymi jesteście wasz rocznik?
Znaczy, jakoś od kilku lat jesteśmy w czołówce, ale zdarzają nam się to czasem drugie miejsce, trzecie. No, ale dzisiaj wygraliśmy i jest dobrze.
Czy to, że macie taką halę, może to trochę mniejszych wymiarach, ale chyba największą z pozostałych drużyn, miało wpływ na to wasze przygotowanie do zawodów, ogranie na, na obiekcie pod dachem?
No tak, to jest nasz plus. Trenujemy co tydzień na, na hali. Teraz wszystko wyszło tutaj.
Jak to jest właśnie by być juniorem w takim małym klubie L Z S-owskim? Jakie wy w ogóle macie marzenia, że zagrać w jakiejś lidze wojewódzkiej, przejść do, do lepszego klubu, grać potem w trzeciej, czwartej lidze? Jak, jak to jest właśnie z wami, chłopcami z L Z S-ów?
Znaczy, no na razie gramy, ogrywamy się w A-klasie, w drużynie juniorów. Prawie wszyscy ci, co tutaj byli, grają w pierwszym składzie w seniorze i tak jakoś ogrywamy się.
W regularnych rozgrywkach z juniorami też gracie?
Nie, nie gramy, nie mamy juniorów.
Wszyscy gracie w seniorskiej drużynie.
Seniorskiej.
A jacyś skauci pojawiają się z Wielunia, z Działoszyna, z Pęczna, próbują tych, tych naj, najlepszych wyławiać i do swoich klubów sprowadzać. U was też tak jest może?
Nie, raczej nie, nie ma tak.
Czy jakie są twoje marzenia, powiedz, jeśli chodzi o piłkę nożną?
Znaczy, nie wiem, chciałbym iść grać jak najlepiej, no wiadomo.
Ale w wyższej klasie?
No pewnie tak.
Marcin Błaszczyk, trener zwycięskiej mistrzowskiej drużyny, mistrza powiatu.
Powiedziałeś, że wszyscy spotykamy, spotykacie się za rok, to znaczy, że w całości rocznik dziewięćdziesiąt sześć i młodszy, tak?
Cała drużyna to był rocznik dziewięćdziesiąt sześć i młodsi, czyli za rok oni wszyscy mogą przyjechać. I nie było wszystkich, szkoda, bo graliśmy tylko piątką, ale
Właśnie, wy no auto się zapakowaliście, co było tego przyczyną?
no niestety przeziębienia, gorączki, chłopcy odmówili mi dzisiaj rano, że no nie przyjadą i nie dali.
Nie było takiego momentu zawahania, że, że, że może nie ma sensu jechać, że, że bez zmiany po piętnaście minut tyle meczów, jak to jest? Bo miało być pięć meczów, jedna drużyna nie dojechała jeszcze, prawda?
Tak, nie miałem z tym żadnego problemu. Ja wiem, że oni są gotowi na to, żeby grać i walczyć ze swoimi rówieśnikami na takim poziomie, że mogą to wygrać wszystko.
No właśnie, może, może to jednak zwyciężyła ta myśl, że, że macie więcej ogrania pod dachem, prawda? W porównaniu do pozostałych drużyn.
Teoretycznie tak, choć w praktyce nie, nie trenujemy za dużo na hali, tyle że mamy rzeczywiście podobną halę i możemy na tej hali po prostu mniej więcej rozgrywać podobne mecze i oni mają jakieś tam doświadczenie, natomiast tak bardzo dużo na tej hali nie przebywamy i myślę, że po prostu te, ci chłopcy grają we wszystkich możliwych rozgrywkach, czy grają z seniorami, bo to jest po prostu pierwsza drużyna seniorska, oni też tam występują, czy grają tu w juniorach, oni są już na tyle zgrani od kilku lat stale w tym samym składzie, że ja wiem, co oni potrafią i co potrafią przeciwnicy.
Właśnie, jak oni się prezentują, bo rocznikowo są juniorami, ale widać, że jeszcze tak masy, yy, wagi im trochę brakuje, jak w tych rywalizacji na trawie z tymi, powiedzmy, starszymi, cięższymi, jak oni sobie dają radę, twoi podopieczni?
No to zależy też od tego, gdzie gramy, bo jeżeli gramy w Białej, nasze boisko jest dość równe, dość duże, więc tutaj ten problem jakoś jest mniejszy, bo wtedy jest mniejsza rywalizacja ciało w ciało, więc technicznie potrafią sobie poradzić. Gorzej jest, jak idziemy jakieś mniejsze boiska, gdzie, gdzie ta walka bark w bark jest bardzo ważna i tam jest trochę trudniej. Stąd środek tabeli w A-klasie, natomiast myślę, że z perspektywy czasu kolejnych lat będzie coraz lepiej, coraz wyżej.
Był jakiś tutaj super trudny mecz, tak spacerkiem żeście przeszli, bo już podchodząc do ostatniego spotkania wiedzieliście mimo wszystko, że macie pierwsze miejsce, prawda?
Wydaje mi się, że znając przeciwników, udało nam się trafić na najtrudniejszych przeciwników na pierwszym meczu. To był Wydrzyn. Boję się, że gdybyśmy grali z nimi na końcu, byłoby trudno ich ograć, bo oni mieli więcej zawodników i mieli zmiany i wytrzymali kondycyjnie. Natomiast myśmy trafili na pierwszy mecz i to był chyba naj, najbardziej taki mecz niepewny, gdzie się bałem o wynik. Skoro już po pierwszym meczu udało się ograć Wydrzyn, już wtedy czułem, że, że to będzie pierwsze miejsce.
Można powiedzieć, że szczęście, czyli ta rozpiska sprzyja lepszym, czyli mistrzom.
No, <laughs> oby tak było zawsze dla nas.